Witajcie moi kochani. Stoję sobie tutaj koło hortensji trzy i pół metra wysokości. No i podziwiam jesień. Liście w ogrodzie spadają, będzie robota, ale podziwiam hortensję trzy i pół metra wysokości, a w szczególności podziwiam po prostu te kokony, które e, urosły tutaj w dolnej części tej hortensji trzy i pół metra wysokości. Po prostu są prześliczne. Proszę zobaczyć. W przyszłym roku będą ostro przycięte patyki tej hortensji i będzie w przyszłym roku ładna ta hortensja. Nie będzie już taka wysoka, ale będzie miała dużo pięknych kokonów. No i będziemy nagrywać i podziwiać. Do zobaczenia. Ach, może jeszcze zanim całkiem do zobaczenia, to tutaj parę gazonów, parę kwiatków. No i teraz możemy powiedzieć, że do zobaczenia. Gazony robią fajną robotę, bo oddzielają rośliny od trawy i dzięki temu lepiej się po prostu kosi. Ale jesień też jest piękna i o tej porze hortensje też są prześliczne.